Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy i mamy dzisiaj sporo do zrobienia, bo u mnie trwa jeszcze event, więc nagrywam to w niedzielę. Wy to widzicie w poniedziałek, więc walentynki. Przypominam, żeby złapać tutaj rybogę. Mam nadzieję, że złapiecie, bo ona jest tylko do złapania w walentynki, więc pamiętajcie o tym. A my zaczniemy sobie od nakarmienia pupili, bo jak już jesteśmy przy pupilkach, to sobie dokarmimy. A wy w tym czasie pamiętajcie o tym, żeby dorzucić łapkę w górę, komentarzyk, no i jeszcze subika, jeśli go nie macie. Więc dobra, zacznijmy od tego, że mamy plakat wygrać z hazardzistą, więc to sobie zrobię później. Teraz musimy wrzucić jakiś epik, żeby sobie przekręcić aurę. Ale najpierw wyrzućmy ten klejnocik. Epika myślę, że wrzucimy sobie tego do toaletki i od razu go rozmontujemy. Tutaj mam taką piękną broń i ona jest do założenia, jeśli nie wypadnie nam dzisiaj żadna broń od hazardzisty, bo może tak być, że dostaniemy jakąś epicką broń i będzie ta brońka po prostu do sprzedania. No ale na razie jest u nas i trzyma się dobrze. Tutaj mamy ogólnie 508, więc 538 będzie dużo lepszym berylem. Jeśli tutaj o itemy chodzi, to nie mamy nic do sprzedania, chyba że sprzedamy sobie te bronie tutaj ze stojaka, co też jest dobrym pomysłem, więc od razu to zróbmy. No i zacznijmy od aury 19, bo jeśli teraz spuścimy aurę 19, to lepsze itemki będą nam lecieć od hazardzisty. Mamy czapkę. Czapka wydaje mi się, że może być nawet fajna. Tu mamy 448. No plus 74 i ulepszoną jakość przedmiotu tylko byśmy tracili. Więc to jest warte grzechu. Możemy to podmienić. Możemy tutaj dać tego bryla 501. I to było ulepszone razy 9, więc to też sobie ulepszymy razy 9, a może nawet razy 10 już. Niech będzie razy 10, ulepszymy sobie to. No więc to gdzieś musimy sobie przerzucić. Ten klejnocik na razie tutaj. I już mamy pierwszy upgrade. Niespodziewany, ale no ja się cieszę. Zróbmy też od razu walkę pupili. Światło, no to będzie ciężko dzisiaj coś tu wygrać. Puśćmy może ziemię. O, o dziwo się udało, fajnie. Więc nasz Heraldon na 148. No i dobra, pupilek. Ciach, 5 milionów. Tutaj na arenie jeszcze nam dużo, dużo brakuje, żeby dokończyć dzisiaj walki.
Powolutku do przodu, to najważniejsze. No i idziemy chyba na awkę, bo musimy też zobaczyć, jak będzie wyglądała nasza sytuacja z miejscem po awce. Więc tutaj na pewno to zaczynamy robić i przy okazji jesteśmy dość blisko spotkania Atalanta-Juventus, które właśnie odbędzie się w niedzielę o godzinie 20:45, czyli no jak wy to będziecie oglądać, będzie już po meczu, ale ja sobie mogę na spokojnie tutaj wynik jakiś obstawić. Bardzo chciałbym, żeby Juve to spotkanie wygrało. Sprzedamy sobie to od razu, bo Napoli z Interem zremisowało 1-1, więc oba te zespoły straciły tak naprawdę po 2 punkty. Więc tutaj do nich można by było się zbliżyć. Milan wygrał swoje spotkanie z Sampdorią 1-0, więc w tym momencie, z tego co tam się orientuję, awansował na pozycję lidera włoskiej Serie A. No a gdyby Juve wygrał spotkanie z Atalantą, no to zbliżyłby się dość mocno tutaj do tych wszystkich naszych przeciwników. Więc liczę, że Duszan, Dybala i Morata coś podziałają, bo prawdopodobnie zagramy 4-3-3 taką formacją, więc tutaj liczę na dużo, dużo bramek. No i zobaczymy. No takie 1-2 dla Juve bardzo chętnie bym zobaczył. No oczywiście im więcej bramek, tym lepiej. No ale lepiej, żeby to Juve strzelało, a nie Atalanta. Także zobaczymy, na pewno będziemy tutaj śledzić te poczynania, a tu naprawdę fantastyczna misja, siódemka za prawie 10 milionów. Takie misje nie zdarzają się zbyt często. Więc tutaj bierzemy może tą piąteczkę, zdecydowanie. 2 za milion niech będzie. I mamy pierwszy pasek już za sobą. Tutaj chyba nic ciekawego nie mamy w zbrojowni i w gabinecie magii. Co ciekawe, ta broń też nie jest ze zbrojowni, tylko po prostu pokazała mi się w misji. No i tak nie była to zbyt fajna misja, ale stwierdziłem, że no ta broń może mi się przydać, więc po prostu tą misję wybrałem. No tutaj nic ciekawego, ta dwójka może być. Chociaż myślałem tutaj przez chwilę, czy by nie wybrać tej misji po prostu z itemem na rozmontowanie, ale jakoś te rozmontowanka tutaj z nami nie są po drodze.
Także tutaj musimy sobie wybrać jakieś takie misje, które nam pomogą. A to może zdobyć poziom, a to na pewno przybliżyć nas do tego poziomu. Mamy kolejną broń, ale ta broń jest na szczęście, więc możemy sobie ją wrzucić do kociołka. Tym bardziej, że dzisiaj wiedźma właśnie te bronie od nas chce. Tutaj piątka za 2,5, dlaczego by nie? Epickie rękawice. Szkoda, że bez dziurki. I pytanie, czy my je chcemy, bo to jest dyszka. Jesteśmy dość mocno zapchani, liczymy, że dostaniemy jakieś rękawice epickie od hazardzisty, więc weźmiemy sobie po prostu pasek do rozmontowania i niech ktoś tam się cieszy z tych rękawic, może ktoś je tutaj jeszcze dostanie. <clears throat> Dostaniemy za to cytrynę. Tutaj bierzemy chyba tą dychę jednak, bo siódemki mamy takie często, a dyszek raczej mało takich fajnych dostajemy. No i tutaj to już naprawdę tragiczne misje się trafiły. Nie wiem, co to w ogóle ma być. Dwójka za 1 500 000, ok. Jeszcze trochę odłamków nam wpadło. Odłamki są ok, z tego względu, że troszkę teraz wydaliśmy na ulepszenie nowego itemku. Tym bardziej, że tego starego jeszcze nie sprzedaliśmy ani nie rozmontowaliśmy. Na pewno jutro będziemy starali się to zrobić, żeby odzyskać te surki, no bo to jednak razy 9 to tam zaraz zobaczymy, ile dokładnie tych odłamków tam byśmy stracili na ten moment, gdzie jest ten przedmiot. 40 tysięcy, no to jest jednak dość sporo. Myślę, że sobie to ogarniemy jutro, powinno nam się to udać. Tutaj jeszcze jakieś itemy do rozmontowania nam lecą. Zaraz też sobie zarzucimy kołem. Nie mamy niestety Lucky Coinsów wszystkich do całego kręcenia, no ale dokręcimy sobie wszystko, jak to u nas bywa. Troszkę się udało tych żetonów nakręcić, ale to nie jest jeszcze to, co bym chciał. Piątka za 2900, 123 miliony już mamy. Tutaj zdecydowanie piątka za 3 miliony. Nic ciekawego. 126 milionów. Dyszka ładna, bardzo fajnie. No i zaraz będziemy kończyć awkę i zobaczymy, czy trafimy jakąś broń. Bardzo bym chciał trafić broń, chociaż jedną, bo byśmy sobie obie bronie wymienili w takim wypadku.
No ale pewnie będzie ciężko. Czerwona na golda, niech będzie. Tak leciutko nam tutaj coś przymula ta gra, ale jest w porządku. Jakoś to nam idzie. Czerwona na expa, dwójeczka. Tutaj może w ten sposób. Tu nic ciekawego. Będzie 15 z ręki? Myślę, że będzie. Także będziemy liczyć na to, że dostaniemy jakieś naprawdę fajne koło. No 15 inty nie będzie. Inty z ręki. Więc tu mamy to ogarnięte. Możemy sobie ustawić wartę na 4 godzinki. Niech sobie będzie. I tu zostawimy, bo mamy tutaj ulepszoną jakość przedmiotu. Więc idziemy na koło. Mamy 147 monet. No to za chwilę będziemy mieć tylko 7. Ale 14 kręceń mamy dla siebie za darmożkę. 3 grzyby dostajemy chyba z 10 milionów golda. Nic więcej, 6 grzybków, 9 grzybków. No powiedzmy, że ok, powiedzmy, że ok. Także 15 z ręki wbijamy od razu. Chociaż może zostawimy troszkę, bo jeśli będziemy wymieniać te bronie, to będziemy potrzebować czarów na nie. Więc zostawmy trochę tutaj. Na czapkę na szczęście nie potrzebowałem czaru, więc nie popełniłem żadnego błędu. I lecimy, szukamy tych epików. Oby coś tutaj się trafiło. Tu nic nie mamy. Tu spróbujemy. Też niestety nie. Po raz trzeci nie. Tutaj nic ciekawego, więc rzucimy wszystkim. 500 odłamków, ok. Ale gdzie są epiki? Tu nie ma. Tutaj też nie będzie. I tu również. No więc gra po prostu mówi do nas: nie tym razem. Nie tym razem nie dostaniesz epików. Więc wymieniamy po prostu tą broń. Tutaj był 508. To musimy wrzucić do kociołka, bo odzyskamy 18 tysięcy odłamków i 78 tysięcy metalu. Więc to wrzucamy. Tutaj dajemy tego berylka i to ulepszamy razy 10. Ulepszamy jeszcze tą broń Żeby sobie była. Ok, więc teraz mamy już wszystko zaczarowane, tak jak powinno być. Możemy sobie te dwie z ręki jeszcze dodać. Mamy 27,5 tysiąca zręczności. Ładnie. Spróbujmy teraz tą nową bronią pokonać portal do piekieł w gildii. No, z 15 milionów siadło. Powiedzmy, że mogło być trochę lepiej. No i portal solo. Tutaj przydałoby się wbić chociaż parę milionów. No fajnie, fajnie siadło. 30% to 24% zbiliśmy. A jak złowrogi gnom po zmianie broni? Myślę, że jeszcze troszeczkę będziemy zbyt słabi, zwłaszcza na jego takie krytyki, ale powolutku będziemy się zbliżać do niego. Tutaj nam brakuje już naprawdę niewiele do poziomu. Jutro dostajemy nowy poziom z kalendarza, więc jutro 375 i być może w przeciągu 2 dni będziemy mieć 376. Także powolutku do przodu. Zobaczmy jeszcze walkę na arenie jakąś. Niestety nie udało się, ale też najważniejsza rzecz, że powinniśmy to zresetować i zresetuję to teraz. Więc to sobie od razu zrobię, żeby nie zapomnieć. I chyba wszystko mamy zrobione w tym momencie. 7 lucky coinsów. Agenta na drzwiach, plakacik sobie zrobię. A, podziemia jeszcze, no widzicie. Także jeszcze nam podziemia zostały. Mr. Grimm jeszcze nie wbił poziomu, ale my możemy sobie go zlać, więc to zróbmy. Już mamy kopalnię złota na poziomie 15, teraz buduję trenera gladiatora na 14 i pewnie później polecimy 15, a następnie polecimy chyba władcą, no bo nic innego tak naprawdę już nam nie zostanie. Chyba że zrobimy siedlisko trolli i goblinów na poziomy 10, żeby zdobyć osiągnięcie. Może tak być. Myślę, że możemy tak podziałać. Więc dobra, no to mamy wszystko zrobione. Niestety epików nie uświadczyliśmy dzisiaj żadnych, więc troszkę lipa, ale przynajmniej troszkę nam się plecak oczyścił, więc nie ma tragedii, no jakoś sobie tutaj poradzimy. Najważniejsze, że mamy już aurę 19, więc już blisko do pupilka w wodzie, czyli głębiona. No i będziemy mieć co karmić tak naprawdę, tu jeszcze dokarmimy to, co możemy. No, chociaż bardziej bym chciał Posejdonga karmić niż głębiona.
Ale może to tak się złoży, że w tym samym czasie je złapiemy. Kto to wie. Więc dobra, to mamy tutaj Akademia 18 się buduje już, więc też przyjemnie. I tak naprawdę wszystko mamy już ogarnięte, więc nie będę tutaj przedłużał. Plakacik, tak jak mówiłem, zrobię sobie później. Menadżer areny. Jeszcze sobie tutaj klikniemy tylko jakiegoś maksiorka, żeby to już się nam klepało dalej. 25 teraz, czyli siedzisko na 2900 i tu już sobie poklikam, żeby chociaż coś tutaj się robiło. 2300 od razu na toalecie. Nie jest źle. Tu 2400, czyli na przekąskach powinniśmy mieć automatycznie 2500 tysiąca. Dokładnie tak. To tylko doklikam to sobie do jakiegoś punktu i przypominam Wam o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no i subika. Lecimy po te 370 subów. Mam nadzieję, że niedługo nam się to powiedzie. Jeszcze tutaj 2900. Tu od razu strzelimy na 3, 300. Pyk, pyk, pyk. 300 i tu 3200. No i dobra, nie będziemy chyba przedłużać, chociaż minutka nam została do walki pupili, ale podejrzewam, że i tak ją przegramy, także nie będziemy czekać. Trzymajcie się cieplutko i na razie.